Siemanderko, ze mną dzisiaj jest
Adafer.
Adafer u mnie w domu tam pierwszy raz. A cóż, normalnie dzisiaj się wyrzuciłem mieczyk, jak ja jestem bogaty. Tak.
Dzięki.
Robimy domek. To jest pierwsza część mojego domku. Yy, przepraszam, to nie nagraliśmy tamtego filmiku, bo usunąłem. Tak, usunąłem. Widzicie, ile mam diaksów, żelaza, tego, jestem bogata. A ile drewna?
No i moje rzeczy.
Mikołaj mi dał normalnie, jestem szczęśliwy. Normalnie dzisiaj był miły dla mnie. czterdzieści jeden drewna i cztery. O i...
osiemnaście lazurytu masz ode mnie.
Tak, bo ja kopałem, a ty zabrałeś. Tak, robimy tutaj pierwszy domek, tak, mój domek, a ten gdzieś w tym gnoju, bo się mnie boi, bo go zabiję, tak. Gdzieś, gdzieś tam e, pięćset klatek stąd, tak, pięćset klatek stąd.
Ja daleko się osiedla.
E, jakbym chciał, to bym pokazał wam.
Ja gdzieś stąd. Jak było spawn, to ja gdzieś w lewo poszedłem. Jak nie, jak
Ja ci tek, ja ci teknąłem. Ja też mogę cię, jak cię wtedy tepnę. Bo ty na, zaczynałeś, zaczynałeś domek? Zaczynałeś czy nie?
No, ale mam
Wow, fuck you! Dobra, ja to się boję.
Nie.
Jak ja na ile
Daj.
kopię dirta, pierwszy raz mi brak dirta, dużo zawsze jest. O. A wiesz co, bruku jest więcej niż dirta?
No.
O ja...
Dzień dobry wieczór, na dobranoc Polsko. Dziś zombie znów wędruje nocą. S K K F się nie boi, bo po co? I jak Cejrowski wędruje boso.
A wiesz co jest takim cheaterem na takim serwerze?
Ale pozwalam tobie.
Znów jest pijany, to chyba normalne.
Bo mi trzeba dirta.
Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne.
Ale to rozwalam
Panie ślimaku, jest coraz lepiej. Głucha noc, gwiazd
A zaraz mi ocenię.
A wiesz co, wiesz co, nie, to będzie ciekawsze, bo ja będę kopał pod tym.
coraz więcej. S K K F znów namaluje księżyc. Jest piękny, nie opiszą go wersy.
Tylko kiedyś sam to zrobię.
Teraz spójrz i podnieś rzęsy. Bóg cię stworzył w tym świecie
Nie.
Ale to rozwalam.
sześciennym. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda.
To jest włączone wszystko.
K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
A nie, no,
K to creeper, choć to nie te litery.
bo nie lubię deltu.
F to fart, który pomaga coś zmienić. Panie ślimaku, możesz mi uwierzyć.
Nie lubię jeździć, kopię dirta.
Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć.
Dirta biedna dalej śledzi.
Może najpierw weźmy diaksy na kredyt.
Bom, bom. Dzisiaj specjal, u mnie obiad.
Teraz wszyscy razem te cztery litery.
Będzie może nie Adafer dzisiaj jest, ale Krzysia nigdy nie będzie nam.
S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
No
K to creeper, choć to nie te litery.
Tak, bo on mi nie dał suba.
F to fart, który pomaga coś zmienić.
Co ty mi dałeś suba?
Dzięki wielkie, to dla S K K F-a.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O! Jest! Jak wybiję u Adafera trzydzieści widzów, trzydzieści subskrypcji, a u mnie dziesięć około, to zrobi specjal.
ile jest? Ja pierwszy.
Ale takiego dziskoda zrobimy.
Dzień dobry wieczór na dobranoc Polsko. Dziś zombie znów
Eee,
Kogo?
wędruje nocą.
No.
S K K F się nie boi, bo po co? I jak Cejrowski wędruje
Taki szpan.
A.
boso.
A, a.
Znów jest pijany, to chyba normalne.
Ale się lubię. A?
Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne.
Nie, naprawdę.
Panie
Chłopie.
A ty masz robić takiego domu?
ślimaku, jest coraz lepiej. Głucha noc, gwiazd coraz więcej.
Bo będzie lato. Już dyrda.
S K K F znów namaluje księżyc.
Tak, będzie drewna cały. Będę bogaty, jestem bogaty, będzie drewna.
Jest piękny, nie opiszą go wersy. Teraz spójrz i podnieś rzęsy.
Yy, ten, yy, Adafer będzie dla Mikołaja.
Bóg cię stworzył w tym świecie sześciennym.
Czyli Mikołaj. Mikołaj będzie dla Mikołaj dirta.
S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
A może nie. Ale będę drewno. Będę się
K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić.
To idziemy tam.
Panie ślimaku,
No na pewno, ja
Do nie.
możesz mi uwierzyć.
zrobiłem swój dom. Palę to. Nie żartowałem.
Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć.
A, o, ale, o, jaki ban leciał, uuu.
Może najpierw weźmy diaksy na kredyt.
Teraz, oj.
Teraz wszyscy razem te cztery litery. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda.
A co
K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
Tego nie śmiejesz. Moje rzeczy ja biorę, całe drewno rozwalam, to jest moje.
K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który
Tak?
A po co teraz budować takiego?
pomaga coś zmienić. Dzięki wielkie, to dla S K K F-a.
Czemu? A, yy, rozwaliliśmy dom, tak?
Nie.
Przyznaj się.
Nie, ja będę budował ten, bo jak to nie nie trzeba. Ja się boję, że ty mnie tepniesz i później będę wiedział, gdzie mój dom.
Nie będę cię... Ale będę się do ciebie tepał! Do ciebie się tepał i będę patrzył, co ty, co ty robisz.
O nie, ja cię zabiję.
Dzień dobry wieczór na dobranoc Polsko.
Nie będę pa... Nie, ja, ja będę tak fajnie na game modzie, tak zrobię...
Dziś zombie znów wędruje nocą.
Bo jest trzeba, chodź.
S K K F się nie boi, bo po co?
O no.
I jak Cejrowski wędruje boso.
Łap, łapką wali.
Znów jest pijany, to chyba
A kiedyś tak
Ale to...
normalne.
zrobiłem, zrobiłem i miałem tak.
Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne. Panie ślimaku, jest coraz lepiej.
Ale łapką?
Głucha noc, gwiazd coraz więcej.
A mi tylko statek. Dzięki. Yy, tak, yy, będzie filmik, jak włączam Game Moda i patrzymy, co Adafer zrobi taki domek ładny.
S K K F znów namaluje księżyc. Jest piękny, nie opiszą go wersy. Teraz spójrz i podnieś rzęsy.
Tak czterem jestem, bo włączam Game Mode i patrz, co robi Adafer, tak, widać do komentarza.
Bóg cię stworzył w tym świecie sześciennym. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
Nie wiem za co, ale...
K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić.
A kto to wziął zdradził, a który mnie zabijał?
Panie ślimaku, możesz mi uwierzyć.
Eee, eee, Trzy punkty.
Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć.
Nie, bo masz tylko ten.
Może najpierw weźmy diaksy na kredyt.
Tylko jajko ma.
Teraz wszyscy razem te cztery
Nie, nie tutaj.
Ale ja się ten.
litery. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda.
Ale ty chodzi.
K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
Chodź.
Ty nagrywanie nagrywanie.
K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić.
Tak, zabiłem go temu, bo on mnie zabił i on umarł.
Dzięki wielkie, to dla S K K F-a.
On miał tyle itemów moich, tak, moich i jego itemów, że dupa i umarł. Przy lawie, tak, przy lawie.
To jest
Haha. Dobra, nie wiem.
Cztery pokój. Nie, będzie tak.
Dzień dobry wieczór, na dobranoc Polsko.
Co?
Dziś zombie znów wędruje nocą.
Lubię duże domy.
S K K F się nie boi, bo po co?
Bo jestem jak król.
I jak Cejrowski wędruje boso. Znów jest pijany, to chyba normalne.
Bo ja tyle dostaję hajsu z YouTube, że ma, ma, na...
Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne. Panie ślimaku, jest coraz lepiej.
No, zgadnijcie, ile hajsu dostaję.
Głucha noc, gwiazd coraz więcej.
Bo mogę sobie kupić wielką hawilę, hawilę
S K K F znów namaluje księżyc.
Ja mogę zrobić swoim
Jest piękny, nie opiszą go wersy.
jachtu, o!
Teraz spójrz i podnieś rzęsy.
Normal, a nie, no, no nie, nie.
Ja będę robił miasto.
Bóg cię stworzył w tym świecie
Nie.
Robię
sześciennym. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo,
A wiesz,
Tam przyjedzie taka armia.
którą zabija prawda.
Kurde.
K to creeper, choć to nie te litery.
o,
F to fart, który
Tylko dwa.
będzie,
pomaga coś zmienić. Panie ślimaku, możesz mi uwierzyć.
bo jeden procent po godzinie, och, nie mogę.
Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć.
Dobra, dobra, już siedem minut nagrywam, a nie wiem po co, bo skoro się drugiego filmu.
Może najpierw weźmy diaksy na kredyt. Teraz wszyscy razem te cztery litery. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
Luksusowy odcinek zabijemy Adafera pięć pięć pięć.
K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Dzięki wielkie, to
Żal.
Internetu nie ma.
Co?
dla S K K F-a.
Mam internet, mam internet, mam...
A ty masz pięć piesek, a ja mam albo dwa.
Tak, bo dziesięciominutowy render, dziesięciominutowy filmik renderuje. Ile?
Nie.
Jak? Ja pięć minut, tak dziesięć, a tak.
No nie no, ja renderuję też siedem minut ale jak
Dzień dobry wieczór, na dobranoc Polsko.
to godzinę.
Dziś zombie znów wędruje nocą.
E, żal, ja przesyłam filmik
S K K F się nie boi, bo po co?
Ale ja się czterominutowy tam
I jak Cejrowski wędruje boso.
y, ten cztery minuty, to ja przesłałem chyba.
Znów jest pijany, to chyba normalne. Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne.
No, to już tyle nagrał.
Panie ślimaku, jest coraz lepiej. Głucha noc,
No bieg.
Gadasz jak Minecraft.
gwiazd coraz więcej. S K K F znów namaluje księżyc.
Nie mów o nim, bo dostanie mikrofon na siedem minut.
Jest piękny, nie opiszą go wersy.
A czemu, ale Mikołaju, czemu nie nagrywasz głosem?
Teraz spójrz i podnieś rzęsy. Bóg cię stworzył w tym świecie
Powiedz nam.
Bo kurde, nie wiem, do kurde.
sześciennym. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda.
Tak, bo nie zarabia hajsu z YouTube.
K jak kłamstwo, którą zabija prawda.
<laughs>
K to creeper, choć to nie te litery.
Wiecie,
F to fart, który pomaga coś zmienić.
Tak, on wie, co ode mnie zarabia, nie wiem, znaczy go dać mikrofon za pięć złotych Biedronki.
Panie ślimaku, możesz mi uwierzyć. Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć.
nie ma takiego
Może najpierw weźmy diaksy na kredyt.
A chcesz zobaczyć? Ja mam mikrofon za pięć złotych.
Teraz wszyscy razem te cztery litery.
Kurde, to fajne, no.
S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda.
Nie wiem, za ile, ale...
To
K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery.
ale ja
Taki mikrofon, o.
F to fart, który pomaga coś zmienić. Dzięki wielkie, to dla S K K F-a.
Ciekawe, czy by ten to bębenki.
No!
A też
Ale, ale dzisiaj zabawa... Nie, będzie taka piosenka.
Tutaj będzie, będzie koniec skończona, bo...
Tak, dziesięć milionowy, bo ja, nie, ja, ja nie zarabiam tak dużo jak Mikołaj hajsu na YouTube.
Dzień dobry wieczór na dobranoc Polsko.
Ja nie, ja nie mam, mnie nie stać na, na sama y, oryginalnego.
Dziś zombie znów wędruje nocą. S K K F się nie boi, bo po co?
Dobrze, nie słychać.
I jak Cyrowski
No słychać się.
A teraz nie słychać?
wędruje boso.
No tak, widać się.
Znów jest pijany, to chyba normalne.
Halo? No, słychać.
Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne.
Odbłądna.
Panie ślimaku, jest coraz lepiej.
Cicha dubra. Ja nie opierdol.
Głucha noc, gwiazd coraz więcej.
Ej, moja mama jest.
S K K F znów namaluje księżyc.
Dobra, spokojnie.
Jest piękny, nie opiszą go wersy.
Taka.
Dzieciego.
Teraz spójrz i
Tak,
To jest dzieciego.
podnieś rzęsy. Bóg cię stworzył w tym świecie sześciennym.
moja mama zawsze jest.
S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda.
Haj się nie...
K jak kłamstwo, którą
I pisz przecież.
Ej, ej, masz kamerkę, mogę tam.
zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery.
Ale nie wiem, jak zrobić kamerę.
F to fart, który pomaga coś zmienić.
Szybko! Wszyscy!